Rzeczywiście 75% mocy, które powstało w Europie w zeszłym roku, to było 29 gigawatów energii i 75% z tego to były odnawialne źródła energii. Przede wszystkim wiatr, prawie połowa wszystkich zainstalowanych w Europie mocy, 1/3 to fotowoltaika i już niewiele zostało na te pozostałe technologie. Więc no, widzimy taki trend już od wielu lat, tak, że inwestujemy bardzo dużo w energetykę odnawialną. Podobnie zresztą było w Polsce. W Polsce prawie 100% energii to była energetyka wiatrowa. Więc jakby to jest realizacja pakietu energetyczno-klimatycznego Unii Europejskiej, tych zobowiązań klimatycznych, które Unia podjęła. No i to oczywiście się też oczywiście efektem też jest obraz rynku. Elektrownie węglowe, gazowe nie są w stanie się utrzymać, bo jakby w tej konkurencji zawsze są na straconej pozycji, ponieważ odnawialne źródła energii mają pierwszeństwo w dostępie do sieci, po pierwsze, a po drugie ich koszty te samej wytworzenia kolejnej megawattogodziny są niemalże zerowe w przypadku wiatru i fotowoltaiki, więc one produkują znacznie mniej. No i to też widać w obrazie rynku. 8 gigawatów energii zlikwidowanej w elektrowniach węglowych w zeszłym roku, czyli 8000 megawatów to tak jak dwa Bełchatowy całe. I zastąpione tylko połową tego. I tak się dzieje już od lat, ta ilość mocy dostępnej węglowej spada. Co ma też oczywiście jeszcze jedną implikację, a mianowicie dzięki tym mocom węglowym do tej pory byliśmy w stanie zapewnić energię wtedy, kiedy nie wieje, nie świeci słońce. Natomiast w miarę jak będzie ich coraz mniej, to też nie będziemy w stanie tak tanio, albo w ogóle możemy przestać być w stanie zapewniać tą energię w tych godzinach szczytowego zapotrzebowania, na przykład w zimowe wieczory, tak? Kiedy nie mamy już fotowoltaiki, czasami może nie świecić, natomiast mamy duże zużycie energii na światło, na ogrzewanie. No i pytanie, co wtedy, to jakby kolejny wątek, czyli inwestycja w te inteligentne sieci energetyczne, w ograniczanie z kolei zużycia, kiedy cena energii będzie szła do góry. To są jakby wynikające z tej transformacji energetycznej kolejne wątki, z którymi Unia musi sobie radzić po prostu.